Zresztą filmy z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych już nie ma takich filmów. I nie będzie. Te kino, co jest teraz, to jest moim zdaniem mm, za dużo przekombinowania jest.
Ale byłeś na Top Gunie. Nowym.
Nie, nie byłem.
Nie byłeś, no to musisz zobaczyć, bo...
Zakładamy ty, bo, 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 bo stygnę.
Zakładamy, ale to musi, ale Top Guna oglądałeś jedynkę? No to na dwójkę musisz pójść, bo to jest właśnie jeden z takich nielicznych filmów.
Jedynkę oglądałem, no.
Klimat jest z tych starych filmów, a jest zrobiony nieprzekombinowany, a technologia pomogła mu, wiesz, tak jakby wydobyć jeszcze tą aurę z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Nieprzekombinowane maszyny, pierdolnięcie. I dobrze, że ten wątek miłosny spłycili, bo w jedynce, ja sobie obejrzałem jedynkę, no to jedynkę obejrzałem po dwójce. I ten wątek miłosny w jedynce, tak jak teraz to oglądasz, kiedyś to dla ludzi było może takie romantyczne, ale teraz dla nas to takie jest trochę cringe'owe, nie? Że totalnie się zmienił odbiór tego.
Dużo tego już było potem.
No, że ludzie wtedy widzieli w Top Guna ten związek i tak fantazjowali pewnie, nie? Że ten Tom Cruise z tą, tą typiarą, a teraz to jest takie, kurwa, już za dużo tam się nie działo.
Ale Tom Cruise jak się trzyma, nie?
Co? No trzyma się, trzyma.
A widzieliście tą typiarę, co grała w pierwszej części, jak ona teraz wygląda?
Tak.
<laughs> Tom Cruise taki młodziutki, a ta już taka, wiesz, zatłuszczona, nie?
Co, stówkę zakładamy, nie?
No super, no.
Dobra, jest sto, sto kilogramów żeliwa. Po stówie obstawiamy, co? Po skrzypasa.
U, trzy rozgrzewkowe jeszcze takie.
Dobra, obstawiamy.
Ale bark mnie boli. Naprawdę tyle lat ćwiczeń od dziewięćdziesiątego dziewiątego, nie? No to dwadzieścia trzy lata dźwigania, nie? No. Ale ja się cieszę, że, że jeszcze mogę sobie...
Po takiej kontuzji, że robisz, nie?
Po... Ja miałem, ta... ja miałem dużo kontuzji. Ja chłopie kiedyś wziąłem sto osiemdziesiąt kilo, naciągi sobie robiłem i wziąłem sobie z podpórek i z prostych nóg wziąłem, nie ugiąłem, nie? Jak mi coś strzeliło, <laughs> to tylko było słychać. Ale zaleczyłem tam, tą, a to kilka razy mi się tak zdarzało. sto dwadzieścia kilo na klatę mi spadło, pamiętam. Yy, na, jak robiłem skos, byłem sam w piwnicy, nie? sto dwadzieścia odbijałem sobie tak na klatę, a to mówię, jak byłem jeszcze zdrowy, z, z łokciami. I wyskoczyła mi sztanga. I spadła mi na klatę, nie? Na mostek. sto dwadzieścia, już zdjąłem.